Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: biada wam, faryzeuszom, bo dajecie dziesięcinę z mięty i ruty i z wszelkiej jarzyny, a pomijacie sprawiedliwość i miłość Bożą. Tymczasem to należało czynić i tamtego nie pomijać. Biada wam, faryzeuszom, bo lubicie pierwsze miejsce w synagogach i pozdrowienia na rynku. Biada wam, bo jesteście jak groby niewidoczne, po których ludzie bezwiednie przechodzą. Wtedy odezwał się do niego jeden z uczonych w prawie: Nauczycielu, słowami tymi także nam ubliżasz. On odparł: i wam, uczonym w prawie, biada, bo nakładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami nawet jednym palcem ciężarów tych nie dotykacie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Każdemu oddasz według jego czynów. Powtarzaliśmy te słowa refrenu psalmu responsoryjnego. Te słowa zostały wzięte z pierwszego dzisiejszego czytania z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. W tym tygodniu, w tych dniach w liturgii czytamy właśnie ten piękny list świętego Pawła, niezwykle bogaty w treści. Święty Paweł pisze w tym liście o nieskończonej Bożej miłości, że nic nie jest w stanie odłączyć nas od miłości Bożej. Pisze o Duchu Świętym, który został nam dany, dzięki któremu możemy wołać Abba Ojcze. Pisze w tym liście, że wszyscy jesteśmy grzesznikami i że jedynym Zbawicielem jest Jezus Chrystus, a drogą do zbawienia jest wiara. Ale też zawarte są w tym liście pouczenia moralne, wymagania, które Paweł stawia ochrzczonym, jak również zachęta do czynienia dobrych uczynków. I taka zachęta jest w pierwszym tym dzisiejszym czytaniu. Święty Paweł pisze, że Bóg odda każdemu według jego uczynków. Tym, którzy przez wytrwałość w dobrych uczynkach szukają chwały i czci i nieśmiertelności, życie wieczne. Problem uczynków podejmuje również <clears throat> Pan Jezus w tej dzisiejszej Ewangelii i mówi, że dobrą rzeczą jest składać dziesięcinę, ale to nie wystarczy. O wiele ważniejsze jest pełnienie czynów sprawiedliwości i miłości. Mówi to w sposób szczególny do faryzeuszów, którzy na zewnątrz starali się wypełniać przepisy żydowskiego prawa, a wewnątrz bardzo często serca ich były daleko od Pana Boga, daleko od sprawiedliwości i miłości. Jezus mówi, owszem, trzeba wypełniać prawo, ale jest coś ważniejsze. Ważniejsza jest sprawiedliwość i miłość. Nie wystarczy tylko wypełniać jakieś praktyki religijne, ale one muszą być związane z naszym codziennym życiem. I przypomniał nam o tym też bardzo mocno Ojciec Święty Leon XIV kilka dni temu została opublikowana jego adhortacja nosząca tytuł Dilexi te, umiłował Cię. I Ojciec Święty, poczynając od Ewangelii, od Pana Jezusa, poprzez historię Kościoła, pisze o tym, że istotnym nurtem życia Kościoła jest pochylanie się nad ubogimi. Ale nie chodzi tylko o ubóstwo materialne. Papież zwraca uwagę, że ubóstwo może mieć różną formę. Pisze tak.
Powinniśmy mówić raczej o wielu twarzach ubogich i ubóstwa, ponieważ jest to zjawisko bardzo zróżnicowane. Istnieją bowiem różne formy ubóstwa. Ubóstwo tych, którzy nie mają środków materialnych do życia, ubóstwo tych, którzy są wykluczeni społecznie i nie mają możliwości wyrażania swojej godności, ubóstwo moralne i duchowe, ubóstwo kulturowe, ubóstwo tych, którzy znajdują się w sytuacji osobistej lub społecznej słabości lub kruchości, ubóstwo tych, którzy nie mają praw, nie mają przestrzeni, nie mają wolności. Papież z ogromnym naciskiem mówi o tym, że jest to ogromny problem historii Kościoła i historii świata. Cytuję między innymi Pana Jezusa, który mówi: ubogich zawsze będziecie mieć wśród siebie. Wydaje się to problem ubóstwa nie do rozwiązania, a równocześnie podpowiada: Kościół, chrześcijanie muszą być wrażliwi na ubogich tego świata. Papież pisze tak: miłość wobec ubogich jest istotnym elementem historii Boga z nami i samego serca Kościoła. Miłość wobec ubogich jest istotnym elementem historii Boga. Papież w tym dokumencie zwraca uwagę na Jezusa, który jest ubogi, który żyje ubogo, który pochyla się nad ubogimi, spotyka się z ubogimi. Istotny element historii Boga, historii Jezusa, ale też samego serca Kościoła. Miłość ubogich wybucha jako nieustanny apel do serc wierzących, zarówno wspólnot, jak i poszczególnych wiernych. Kościół jest ciałem Chrystusa. Odczuwa życie ubogich będących uprzywilejowaną częścią ludu w drodze, jako swoje własne ciało. W tym ciele, jakim jest Kościół, są ludzie ubodzy. To ubóstwo może mieć bardzo różną formę, również tę moralną. Ktoś, kto trwa w grzechu, jest ubogi. I moi drodzy, pochylenie się nad ubóstwem człowieka, jakiekolwiek by ono nie było, to nie jest zadanie tylko i wyłącznie dla jakichś wyspecjalizowanych jednostek, dla jakichś wspólnot czy zgromadzeń, ale to jest zadanie nas wszystkich. Pochylenie się nad ubóstwem człowieka w zależności od jego sytuacji, jego potrzeb, to jest zadanie dla każdego ochrzczonego. To jest czyn sprawiedliwości i miłości, tak jak mówi o tym Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii. I myślę, że trzeba nam sobie stawiać ciągle pytanie, co ja robię dla drugiego człowieka? Co ja robię dla drugiego człowieka? Czy moja religijność wyraża się w czynach miłości i sprawiedliwości? Czy jest w moim życiu, w mojej wierze w Pana Jezusa miejsce na pochylenie się nad potrzebą drugiego człowieka, nad jego ubóstwem? Módlmy się o takie wrażliwe serca i o to, abyśmy mieli ducha mądrości i umiejętności w takim właściwym postępowaniu wobec ludzi ubogich, których Pan Bóg stawia na drogach naszego życia. Amen.